Witam Państwa na kolejnej prezentacji poświęconej Inventorowi 2010. Dzisiaj chciałem Państwu pokazać zestaw narzędzi, które pozwalają na pracę, na projektowanie elementów, czy ułatwiają projektowanie elementów z tworzyw sztucznych. Zacznijmy może od tego, że pierwszym udoskonaleniem, które spotykamy w nowym Inventorze, jest ulepszona współpraca z oprogramowaniem Autodesk Alias, którym projektanci wzornictwa przemysłowego zwykle projektują, czy mogą w łatwy sposób zaprojektować, ukształtować nowy układ czy wygląd obudowy z jakiegoś urządzenia, które będzie produkowane w naszym zakładzie. Proszę zwrócić uwagę, że mamy nowe narzędzie, które nazywa się Importuj, w którym mam możliwość wczytywania bezpośrednio plików pochodzących z oprogramowania Alias. Dodatkowo mam możliwość do wyboru stworzenie, zaimportowanie skojarzone, to znaczy, że Inventor będzie sprawdzał, czy oryginalny plik, zestaw powierzchni z Aliasa nie został zmodyfikowany i automatycznie uaktualni je wewnątrz w Inventorze, lub też po prostu możemy przerwać takie połączenie, zaimportować tylko zestaw tych powierzchni. Przede wszystkim mamy też możliwość ustawienia, w jaki sposób powierzchnie będą wczytywane. Czy będą one wczytywane jako pojedyncze powierzchnie, powierzchnie zszyte, czy odpowiednio rozdzielone. Weźmy może układ wielu elementów złożonych. Gdy wczytamy taki nasz model, po chwili widzimy zestaw, układ dwóch zestawów powierzchni. Pierwszy zestaw powierzchni jest to główna obudowa naszej drukarki. Drugi zestaw powierzchni jest to akurat zaprojektowana czy ustalona powierzchnia podziału tej obudowy. Te powierzchnie możemy na przykład zszyć. Jeżeli będą one stanowiły zamkniętą objętość, program automatycznie utworzy z nich bryłę. Drugi zestaw powierzchni też zszyjemy, utworzymy z niego po prostu naszą powierzchnię, czy powiedzmy układ powierzchni, który wykorzystamy jako powierzchnię podziału. No, wracając do modelowania, kolejną nowością, na którą warto zwrócić uwagę, jest narzędzie podziału. Ono oczywiście było już do tej pory, występowało w Inventorze, natomiast w tej chwili wzbogaciło się nową funkcjonalność. Proszę zwrócić uwagę, że wskażę jako narzędzie moje tą powierzchnię podziału, natomiast pojawia się tutaj nowa ikonka. Do tej pory mogliśmy albo wygenerować linię podziału lub też usunąć fragment bryły tą powierzchnię podziału, natomiast w tej chwili mam możliwość utworzenia operacji podzielenia bryły. Co ono nam daje? Gdy uruchomimy to narzędzie, no pozornie nic się nie zmienia na ekranie. Ja wyłączę może widoczność tej powierzchni. Wszystko wydaje się, że jest tak jak było, natomiast proszę zwrócić uwagę na przeglądarkę. Mamy tutaj nowy folder, który nazywa się korpusy bryłowe i okazuje się, że nasza bryła została podzielona i elementy składowe tej bryły zostały umieszczone w przeglądarce. Każda z tych brył współdzieli tą wspólną część swojej historii. Każdy z tych elementów możemy odpowiednio nazwać w przejrzysty sposób. Na przykład to jest obudowa góra. Natomiast drugą bryłę, tą wewnętrzną, możemy nazwać obudowa dół. Cały czas jesteśmy w środowisku części, proszę pamiętać, natomiast mamy możliwość jak gdyby już w tym momencie wydzielenia pracy na osobnych częściach. I może wyłączę widoczność górnej części i spróbujmy zmodyfikować w jakiś sposób dolną część, na przykład polecenie skorupa. Zaznaczamy zestawy powierzchni, które mają być usunięte. Określamy grubość ścianki. Powstaje nam element cienkościenny. Proszę zwrócić uwagę, że w historii pojawiła się historia, znaczy skorupa, w przeglądarce pojawiła się kolejny element, natomiast program wie, że ta operacja jest przypisana do tej dolnej części naszej obudowy. Natomiast górna część nadal nie została zmodyfikowana, więc swoją historię ma odpowiednio różną. W tym momencie nastąpiło rozgałęzienie historii tworzenia elementów. Co dalej? No, wiadomo, że tak naprawdę elementem końcowym takiego projektowania no, przydałoby się mieć zespół składający się z tych brył. No i kolejną nowością Inventora jest to, że mam możliwość utworzenia komponentów z brył składowych naszej części. Zaznaczamy elementy, które chcemy wyeksportować. Mamy możliwość określenia, wybrania odpowiednich szablonów, z jakich ma program korzystać przy eksporcie, jaki to jest typ komponentu w zestawieniu materiałowym. I po chwili następuje wyeksportowanie naszego modelu do postaci zespołu. Zespołu, który składa się z dwóch części. Każdą z tych części możemy w dowolny sposób edytować. Jak widzimy, mamy wygodny sposób podejścia do modelowania tego typu elementów, czyli takie szkieletowe podejście. Mamy gdzieś część startową, która później docelowo zostanie jakby przekształcona w element typu zespół. Zerknijmy, jakie jeszcze nowe narzędzia oferuje nam Inventor 2010 przy projektowaniu elementów z tworzyw sztucznych. Zacznijmy może od tego, że możemy w naszych częściach pracować, czy powiedzmy mieć wiele elementów wielobryłowych w naszej części. Zwróćcie uwagę, w tej chwili mam jakby dwie bryły utworzone, jedną taką mniejszą, drugą górną obudowę naszej drukarki. Spróbujmy może popracować troszeczkę na tej mniejszej części, podczęści naszej części. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to może spróbujemy wykonać operację podziału naszej bryły. Wybierzemy powierzchnię i podbryłę i utworzymy kolejny element naszej bryły. Pojawiła się nam już w tym momencie kolejne dwie bryły, które wyniknęły z podziału. No, możemy dalej edytować, pracować na tej wydzielonym fragmencie powierzchni, chociażby korzystając z narzędzia rzeźbienie. Możemy wykonać operację rzeźbienia na bryle. Wskażemy powierzchnie ograniczające. Damy operację, że to ma być jednak operacja wycięcia stosowana do całej bryły. No i w tym momencie nadmiar materiału zostanie ze środka usunięty. Powstaje nam tutaj bryła, która w środku pod spodem jest pusta. Co dalej mogliśmy zrobić? No, możemy pracować na tej naszej części. Spróbujmy chociażby wygenerować wyciągnięcie proste. Spróbujmy może jeszcze raz wyedytować element. Nasze wyciągnięcie będzie składało się z tych trzech otworów. Na tych otworach chciałem zdefiniować punkty konstrukcyjne. No i co dalej możemy zrobić? Na przykład chcielibyśmy zaprojektować zatrzaski. Do tej pory projektowanie takich elementów było możliwe w Inventorze 2010. Zwykle projektant robił to korzystając bardzo często z elementów typu iFeature. Natomiast w Inventorze 2010 mamy specjalne narzędzie do tworzenia zatrzasków, połączeń zatrzaskowych. Proszę zwrócić uwagę, że jedyne co musimy zrobić, to określić, czy mamy do czynienia z zatrzaskiem, z haczykiem, czy z oczkiem dla zatrzasku. Musimy wskazać punkty wstawienia naszych zatrzasków, określić ich kierunek. No i oczywiście musimy określić też odpowiedni zwrot. Możemy to zrobić bezpośrednio na naszym modelu, pozycjonując go poprzez zwykłe kliknięcie na odpowiednich strzałkach orientujących czy ustawiających nasz element względem powierzchni, do której ma być przyczepiony dany zatrzask. Kolejny krok to ustawienie parametrów po prostu samego zatrzasku. Możemy ustawić tutaj odpowiednie wymiary, szerokość. Wszystko robi się intuicyjnie w przejrzystym oknie dialogowym, co pozwala nam odpowiednio zdefiniować wszystkie parametry dla naszego zatrzasku.
W ten sposób mamy narzędzia, zestaw narzędzi, który pozwala nam na projektowanie w szybki sposób elementów typu zatrzaski. Ale nie tylko takie elementy możemy projektować w Inventorze 2010. Mamy też możliwość projektowania troszkę bardziej jeszcze zaawansowanych konstrukcji. Na przykład zaprojektować system mocowania. Wystarczy zdefiniować punkty, w których chcemy zamocować nasze mocowanie, zaprojektować przyszłe zamocowanie. Uruchamiamy okno dialogowe. Program w tym momencie pozwala nam na zdefiniowanie odpowiednich punktów mocowania. A to jest element po prostu przelotowy, czyli od spodu mamy możliwość wkręcenia przyszłego wkrętu czy śrubki. Mamy też możliwość przejścia na otwory ślepe, czyli powiedzmy tylko, że one są otworami końcowymi. Możemy ustawić parametry takie jak zaokrąglenie podstawy naszego kominka. Mamy możliwość określenia parametrów gwintu lub też na przykład zaprojektować, dodatkowo wstawić ożebrowanie wzmacniające. Szerokość tych ożebrowania możemy określić, promień zaokrąglenia na końcach tego naszego ożebrowania. No i w ten sposób mamy możliwość zaprojektowania kominków montażowych w naszej części. Znowuż szybko, w dosyć przejrzysty sposób, wygodny sposób oknem nawigacyjnym, dialogowym mam możliwość ustawienia praktycznie wszystkich parametrów tego naszego elementu. Kolejny element, którym chciałem Państwu pokazać, to jest tak zwana półeczka, czyli kolejne narzędzie, które pozwala nam na zdefiniowanie elementów typu półka. Proszę zwrócić uwagę, mam tutaj zaprojektowany, nasz przygotowany już szkic. Korzystając z tego narzędzia, mam możliwość ustawienia odpowiedniego półeczki z odpowiedniej grubości. Tam, gdzie nie ma materiału, materiał doda, tam, gdzie materiał jest, zostanie on wycięty. Jednym kliknięciem jesteśmy w stanie na podstawie szkicu wygenerować odpowiedni element. Taki element możemy w każdej chwili oczywiście edytować. Program pozwala nam na przykład, spróbujmy zmienić jeden z wymiarów, co po uaktualnieniu pozwoli nam zbudować zupełnie inny element niż do tej pory mieliśmy. Kolejny element, który chciałem Państwu powiedzieć, to kratka wentylacyjna. Kolejny zestaw narzędzi, który ułatwia, przyspiesza pracę projektowania typowych elementów w konstrukcjach z tworzyw sztucznych. Mamy tutaj taką naszkicowany już szkic. Uruchamiamy narzędzie do tworzenia kratek wentylacyjnych. Jedyne, co musimy zrobić, to określić granice naszej kratki wentylacyjnej, jej grubość, określić, czy będą występowały na przykład jakieś wyspy w naszej kratce.
wstawić czy określić, które elementy stanowią elementy ożebrowania, które elementy będą elementami wzmacniającymi. Możemy też zadać odpowiednie pochylenie ścianek. Zamykamy okno dialogowe i program automatycznie nam generuje kształt, tak złożony kształt jak kratka wentylacyjna w ciągu kilkunastu sekund. Kratka wentylacyjna została już zaprojektowana. Może przyjrzymy się jeszcze troszeczkę bliżej. Zobaczymy, jak ona wygląda. Wszystkie elementy zostały zgodnie z parametrami wprowadzonymi w oknie dialogowym przez program przypisane. Ostatnim elementem, o którym chciałem Państwu powiedzieć, to jest element również typowy przy tworzeniu elementów z tworzyw sztucznych. Będzie to element, spróbujmy tylko się odpowiednio spozycjonować. To są elementy typu występ. Coś w rodzaju takie wargi na krawędziach powierzchni zamykających, często stosowanych jako rodzaj uszczelnienia. Spróbujmy wywołać takie narzędzie. Jedyne, co musimy zrobić, to określić, z czym mamy do czynienia, czy z rowkiem, czy z elementem wystającym. Określamy krawędź, po której będzie nasz element tworzony. Możemy wskazać też powierzchnię tworzącą. No i program w tym momencie nam taki element tworzy. Tu mamy możliwość oczywiście modyfikowania, że tak powiem, jakby z palca dynamicznie odpowiednich elementów na naszym modelu, ale mamy też możliwość wejścia w oknie dialogowym określenia tych parametrów. Na przykład chcielibyśmy, żeby to było pochylenie 9 stopni i z drugiej strony też może ustawmy 9 stopni. Zamykamy okno dialogowe i po chwili mamy odpowiedni rowek już wygenerowany. Ostatnim narzędziem, o którym chciałem Państwu jeszcze wspomnieć, jest to narzędzie ułatwiające pracę z zaokrągleniami. Jest to narzędzie, które pozwala automatycznie Państwu ustawić reguły zaokrąglenia. To znaczy, jeżeli mamy mnóstwo krawędzi zaokrąglenia, które zamiast klikać po kolei na nie, możemy ustawić, poprosić program, żeby automatycznie uwzględniał pewne elementy kształtujące jako te, które mają być obowiązkowo zawsze zaokrąglane, niezależnie od ich modyfikacji, przez co przyspieszamy w ogóle proces wykańczania naszej części. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że zainteresowały Państwa te narzędzia. No i zapraszam do przetestowania ich bezpośrednio już w Inventorze 2010.